Witam wszystkich oglądaczy. Znajdujemy się przed niezłą ruiną. Nie wiem, czemu w internecie można znaleźć, że jest to miejscówka urbexowa. <clears throat> To jest jedna pierdolona ruina. Pozwólcie, że wam pokażę. Aha, stałem w basenie. Jakby ktoś pytał. Gdzie moja latara? Tu mamy takie zejście z tarasu. Tu mamy główną część, jakby to nazwać, podziemną, tak to nazwijmy. Tu po bokach mamy takie przeszklone sutereny, dajmy na to. Mieszkali w nich sutenerzy, ha ha ha. W końcu to był podobno burdel. Tak przynajmniej jest opisywane w internecie. Tu gdzieś było fajne miejsce, czekajcie. Zaraz wam pokażę. O! Hodowla paproci. To jest piękne. No i tu mamy już koniec. Teren jest spory, ale dalej ciągnie się tylko mur. Ktoś ogrodził całą tą posesję murem takim na 2 metry. I ten mur... O, tu jest jakaś czarna dziura. Łe, co tu? Ktoś coś palił. Ogrodził murem po granicy parceli aż na samą górę. Aha, tu są te schodki. I tyle, zaraz tam pójdziemy. Chciałem wam tylko pokazać jedną ciekawą rzecz, jaką znalazłem w tym rzekomo urbexowym miejscu. Spójrzcie na to. To był beton, tak jak wszędzie. I ktoś go czymś wypierdzielił, aż się pozginały pręty zbrojeniowe. Spójrzcie. Zapewne, żeby wywieźć cokolwiek, co tu było na dole. Że tu pewnie nic nie było. Chociaż kto wie. Więc w każdym razie teren jest miejscem dla działalności graficiarzy. O. A my wbijamy po schodach.
Jeżeli gadam teraz głupoty, to to wytnę. Nie, nie wytnę tego, bo to wejście po schodach, dobra. Teraz to wytnę. Jesteśmy w głównym atrium. I o ile się nie mylę, to tutaj trzech takich znanych na scenie urbexowej było. No jeśli się myliłem, to tego nie słyszycie. Dobra, jesteśmy w atrium. W atrium wyróżnia się piękny basen witający gości spragnionych sami wiecie czego. To jest piękna dziura dla gości, którzy nie byli mile widziani. Tam na dole znajdował się loch Sadomaso. Także dla tych, którzy nie lubią Sadomaso. O, patrzcie. W naszym pięknym atrium w sadzawce wodnej nawet wyrosła pałka wodna. I to najprawdziwsza, nie sztuczna. Co jeszcze można powiedzieć o tym miejscu? To jest pierdolona ruina. Dziękuję. O, właśnie, tak to wygląda. Miałem nadzieję wejść tam, ale tam to chyba się nie da. Nikt by tam nie wszedł. Także mam wrażenie, że tym miłym akcentem zakończymy naszą poranną eksplorację. Nie powiem, że o wschodzie słońca, bo wschód słońca już był. Spójrzcie tu sobie z tyłu jeszcze, proszę. No i tyle. Checkpoint. Kurwa.
Bingo, proszę Państwa. Bang. Typowy urbex na 5 minut. Dziękuję za uwagę. Polecam się na przyszłość. To by było na tyle. Elo.